Cześć, siemanko, jestem P3tr0x, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w drugim już odcinku z maratonu moich ulubionych. A dzisiaj w tym odcinku przedstawię wam moje ulubione bajki z dzieciństwa. A jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałem was zabrać do lajkowania tego odcinka. No, lajkowania tego odcinka tam na dole, bo jeżeli będzie dużo łapek, to pojawi się kolejny maraton we wakacje z innych już odcinków, nie z moich ulubionych, więc padać tam na dół. I możecie oczywiście w ankiecie głosować też tu albo tu, która według was bajka była najlepsza. I oczywiście na dole w komentarzu możecie pisać bajkę, która nie znajdowała się tutaj w topce, a wam się spodobała. Więc co, bez zbędnego gadania przechodzimy już do... A jeszcze subskrypcja. Subskrybujcie kanał, ponieważ do końca czerwca lecimy po 200 subskrypcji. Przepraszam, że tak szybko mówię, ale po prostu chcę się wyrobić jak najszybciej z początkiem. I lecimy już do odcinka, więc bez zbędnego gadania lecimy do oglądania. Yo! A więc na piątym już miejscu znajduje się bajka Smerfy. Tak, pamiętacie te niebieskie krasnoludy z czapkami białymi? Tak, właśnie o nie chodzi. Nie, przepraszam, jeden miał czerwoną czapę. Tak, pamiętacie te wszystkie krasnoludy, te Smerfy? Tak, ja też pamiętam. I Gargamel z tym kotem swoim, co zawsze gonił te Smerfy z tą siatką swoją, pamiętam. Pamiętacie? Jak pamiętacie, to napiszcie w komentarzu hashtag Smerfy, a ja wam przypnę serduszko. Tak, to będzie pierwszy taki w sumie komentarz, że napiszę hashtag Smerfy, to ja wam przypnę serduszko w komentarzu tam na dole. Więc co, bez zbędnego gadania lecimy już do top 4. Na czwartym miejscu znajduje się Reksio. Pamiętacie tego fajnego pieska? Tak, ja też go pamiętam, właśnie. I on właśnie znajduje się na czwartym miejscu naszej topki. Tak w sumie, tak przemyślałem to i na tym odcinku będę dawał same takie bajki, takie bardziej kojarzone z dzieciństwem. A na przykład jak będziecie chcieli drugą część, to będzie 15 łapek, pojawi się druga część moich ulubionych bajek z dzieciństwa, ale już będą takie bardziej bajki, takie nie, że jakieś to leciało na dobranockę, wieczorynkę, tylko jakieś takie bardziej co leciały na tych kanałach dla dzieci, takich na przykład Disney Junior, nie, kiedyś to się inaczej nazywało, Nick Junior, Jetix i inne te takie, wiecie, nie, wiecie o co chodzi, no. No to jak będzie 15 łapek w górę, to pojawi się kolejna część właśnie z takimi bajkami. A my przechodzimy już do topki. A na trzecim już miejscu znajdują się Gumisie. Tak, pamiętacie te śmieszne misie? To właśnie były Gumisie. Ale zrymowałem, bang! Pamiętacie te właśnie misie? Tak, to były właśnie Gumisie, gumisiowe soczki. To były czasy, gumisiowe soczki. Było się małym, piło się gumisiowe soczki. Bez skojarzeń. To były naprawdę gumisiowe soczki, prawda, naprawdę. To nie były procenty, to były gumisiowe soczki, naprawdę. Ja pamiętam te czasy młodości, jak się oglądało kiedyś. Kiedyś to się oglądało. Smerfy, Reksia, Gumisie. Kiedyś to było, nie? Pamiętacie te czasy? Pamiętacie czasy? Może jacyś nowsi widzowie, co tam, nie wiem, w wieku 10, 11 lat mogą nie pamiętać tych bajek, ale tak bardziej 0, od 0,4, nie, od 0,6, 0,5 w górę mogą już pamiętać właśnie takie bajki, nie? A w dół to wątpię, że... Teraz to w ogóle jest tak dziwnie, że jest tyle kanałów bajkowych, że tam już lecą same jakieś bajki, których ja w ogóle jak byłem mały, to w ogóle na oczy ich nie widziałem, nie? Nigdy. A teraz to w ogóle są takie bajki, że to w ogóle... Czego ludzie nie wymyślą teraz w dzisiejszych czasach, nie? Więc co? Na drugim już miejscu znajduje się Tabaluga, ten śmieszny zielony smok. Twój stary śmieszny jak Tabaluga. Ten tekst teraz w dzisiejszych czasach to... Nie, w sumie tylko na naszym Discordzie są śmieszni. Chociaż już nawet nie jest śmieszny. Dobra, kiedyś to było. Tabaluga, ten śmieszny zielony słoń. Jaki słoń? Smok! Ten śmieszny zielony smok. Chyba że ja coś źle mówię, albo nie wiem. Nie, nie przygotowałem się przy tym odcinku, to po prostu tak... Pierwsze bajki, co mi przyszły do głowy, nie? To po prostu wziąłem, dobra, na top listę. Wziąłem i później tak poukładałem w skali od tego, które bardziej lubiłem, które mniej lubiłem. No i tak wyszło. No i Tabaluga, ten śmieszny zielony smok, pamiętacie go? Ja też go pamiętam, to była zajebista bajka, pamiętam. Piękna bajka, piękne czasy. Piękne to było. A więc na pierwszym miejscu znajduje się Noddy, ta śmieszna lalka jeżdżąca tym swoim śmiesznym, czerwonym samochodem, jak się nie mylę. Jak się nie mylę, to jeździł tym czerwonym samochodzikiem i miał ten fajny, ten śmieszny, taki klockowy jakby ten świat. Ja pamiętam, ten świat był taki typowo taki jakby klockowy. Znaczy, nie wygląda tak jak Lego na przykład, tylko tak w takich kolorach, takie kształty takie bardziej klockowe. Chyba że ja coś znowu pomyliłem. Nieważne, poprawcie mnie w komentarzu. Ale z tego co pamiętam, to właśnie to był ten Noddy, co jeździł w tym śmiesznym samochodziku z tymi śmiesznymi, no. No, dokładnie. Więc co, jeżeli wam spodobał ten odcinek, to zostawcie łapeczki, zmotywujcie mnie, jak będzie dużo łapeczek, to jak będzie 15 łapek, to pojawi się druga część bajek z dzieciństwa. Część druga będzie już. I jeżeli będzie dużo łapek, to w wakacje pojawi się kolejny maraton, nie moich ulubionych, tylko czegoś innego. I co, zostawiajcie subskrypcję, ponieważ lecimy po 200 subików do końca czerwca. Możecie głosować w ankiecie tu albo tu, która bajka wam się najbardziej spodobała, która była waszą ulubioną z tej listy. I jeżeli jest jakaś ulubiona spoza listy, to piszcie w komentarzach. I pamiętajcie, hashtag Smerfy, czy hashtag Gumisie? Nie, hashtag Smerfy, a ja wam przypnę serduszko komentarze. Więc to by było na tyle, do zobaczenia, cześć, żółwczyki, yo!